Od jakiegoś czasu bardzo często pojawiają się komentarze z zapytaniem: po co występujesz w czapce? Czemu jesteś w czapce? Jak to jest? Jesteś w koszulce na krótkim rękawku i masz czapkę? Zimno ci? Chory jesteś? No i ogólnie mają z tym wielki problem. Dlatego postanowiłem, że dzisiaj wyjątkowo, może nie wyjątkowo, ale wystąpię bez czapki. Tak po prostu. To jest taki mój ukłon w stronę tych wszystkich ludzi, którzy mają z tym problem. Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na kanale Trenuj dla Zdrowia. Ja mam na imię Grzesiek, a dzisiaj pogadamy sobie o tym, ile tak naprawdę kobieta powinna dźwigać. Ale nie tylko kobieta, bo pogadamy też o tym, ile mężczyzna powinien dźwigać. No wiecie, żeby było przyzwoicie. I od razu mówię, tu nie chodzi o rekordy świata czy podiumy. To są takie punkty odniesienia, które pokazują, że twoje ciało działa, że jesteś silniejszy, silniejsza i że trening daje efekty. Zaczynamy! A zaczynamy od kobiet. Wyciskanie leżąc jest przyzwoite, jeśli podniesiesz połowę swojej wagi. Ważysz 60 kg? No, czyli na sztandze powinno być 30 kg i wtedy jest ok. Jeżeli chodzi o przysiad, to dobrze, jeśli usiądziesz z ciężarem równym swojej wadze, a jak dojdziesz do 1,25, to już naprawdę świetny poziom. Martwy ciąg? Kobiety tutaj powinny wziąć 1,5 razy masy ciała, a czasem nawet 2 razy. I to jest naprawdę bardzo mocny wynik. Teraz przechodzimy do panów. Jeżeli chodzi o wyciskanie, minimum masa ciała, czyli ważysz 80 kg, no to 80 kg na sztandze powinno być i wtedy jest ok. Przysiad 1,5 razy masa ciała, czyli jeżeli masz 80 kg wagi, to powinieneś przysiąść z ciężarem 120 kg. W martwym ciągu 2 razy masa ciała. 160 kg przy wadze 80 to bardzo dobry wynik. A teraz uwaga, te normy są pisane głównie pod osoby młodsze, w wieku 20-30 lat, które regularnie trenują. Więc jeśli masz 40, 50, 60 lat, to nie porównuj się na sztywno. Masz swoje tempo i swoje cele. Sam fakt, że się wzmacniasz, już jest ogromnym sukcesem. I tutaj wchodzi Charles Poliquin. To był legendarny trener siły, Kanadyjczyk, który pracował z setkami sportowców na najwyższym poziomie. Olimpijczycy, zawodnicy NHL, NFL, lekkoatleci, kulturyści, lista jest naprawdę długa. Był znany z tego, że umiał przełożyć trening siłowy na wyniki sportowe. Nazywano go nawet najbardziej wpływowym trenerem siły na świecie.
Poliquin miał obsesję na punkcie norm i standardów. Uważał, że siła to fundament. Jak jesteś silny, to możesz budować szybkość, moc, wytrzymałość. Jak brakuje ci siły, to wszystko inne niestety cierpi. Jego standardy były ostrzejsze od tych popularnych, o których przed chwilą mówiliśmy. I on na przykład mówił, że facet powinien robić przysiad z 2 razy masą ciała, czyli taki 80-kilowy zawodnik te 160 powinien wziąć. Martwy ciąg 2,5. Jeżeli chodzi o wyciskanie na klatę, 1,5 razy masy ciała, a kobieta na przykład w martwym ciągu 2 razy masa ciała. Do tego jeszcze dochodzi podciąganie i u mężczyzn 12-15 razy z dodatkowym obciążeniem 20 kg. U kobiet 8-10 razy z 10-kilogramowym ciężarem. Powiem szczerze, że grube normy. Tak sobie pomyślałem, że nie wiem, czy bym się podciągnął 12 razy z ciężarem 20-kilowym. Będę musiał przetestować. Tylko uwaga, jeżeli chodzi o Poliquina. Trzeba pamiętać, że on pracował z zawodnikami z elity, dla których sport to była praca, a często ich życie. Charles Poliquin zmarł w 2018 roku, ale jego podejście i metody do dziś inspirują trenerów i zawodników na całym świecie. I teraz zobaczcie, to się pięknie łączy z naszym podejściem tutaj na kanale. Nie chodzi o to, żebyście goniły czy gonili za kosmicznymi wynikami. Chodzi o to, żeby wasze ciało było silne, zdrowe i żeby nie zawodziło w codziennym życiu. I na koniec powiem tak, do kobiet. Jak wyciśniesz połowę siebie, siądziesz tyle, co ważysz, a w martwym pociągniesz 1,5 raza, możesz być dumna. A teraz do panów. Jak taki facet wyciśnie tyle, co waży, siądzie z ciężarem 1,5 razy masę ciała, a pociągnie 2 razy masę ciała, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. A jak ktoś się zbliża do standardów Poliquina, no to uwaga, wchodzi do światowej elity. I to by było na tyle. Pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu, czasem nawet tu. No i dajcie znać w komentarzu, jakie są wasze wyniki w przysiadzie, martwym i wyciskaniu, może też w podciąganiu. Zobaczymy, gdzie jesteście na tej skali. Trenujcie dla zdrowia, a nie tylko dla cyferek. Do zobaczenia w kolejnym filmie.